Idziemy na wieżę, na którą można się dostać podobno, jak się kupi bilet. Ale pewnie...
Chodzimy do góry?
A jest kasa?
No to są drzwi jakieś. Będziemy sześć złotych płacić za środek?
Nie, chyba nie. Tu sobie popatrzymy, tak? Jak chcesz.
Nie. Ty nic nie zobaczysz. Dobra, nie, nie wchodzimy, chodźmy.
Nie? Jeszcze kapliczkę zobaczymy, tak? Myślisz, że ktoś tu siedzi?
Nie wiem, co to znaczy dla nich złe warunki pogodowe.
Co?
O, o jak dobrze. Ech, chodźmy.
Kiosk wieży otwarty w okresie maj-październik. Jesteśmy za szybko, kochani, bo kiosk jest otwarty od maja, a my jesteśmy w kwietniu. Pizga lepiej niż na Srebrnej Górze, bo jest prawie dwa razy więcej. Wyżej po prostu. Oj, się nie boi ptaszynka. Ptaszynka się nie boi. Mamy coś dla ptaszka? Nic nie mamy?
Chodź do sosu.
A tu msza święta. Kapliczka jakaś.
Od czerwca do września.
Mhm. Żabciu, gdzie jesteś? Chyba trzeba nałożyć czapkę. Patrz, ile bram. Już idę. To jest ciekawe.
Żabciu, my do swojej grillowni. My do swojego schroniska mamy trzydzieści pięć minut, a podobno do tego. Do Karpacza też jest trzydzieści pięć minut stąd. Nie wiem, o co chodzi. Wielka Sowa a la Żabcia. A tu?
No daj, chcę, żebyś mi zrobił zdjęcie.
Już ci robię. Coś tu jest naszrajbowane, tylko nie wiadomo co. Na razie tyle, kochani.